Stranger Things.
Nóż w wodzie.
Death Proof albo jakiś film Tarantino, bo ja nie wiem, co się dzieje i wszystko się dzieje naraz.
Szklana pułapka. Mieszkam w mieszkaniu, które ma ogromne okna, e, ma bardzo dużo przeszkleń do samego, do samej posadzki i bardzo lubię to w moim mieszkaniu, kocham to światło.
Dobry, obyczajowy, sympatyczny, rodzinny, świąteczny.
Komedią, ponieważ mój dom ma pełen optymizm, dużo kolorystyki i myślę, że byłby jakąś komedią, może Głupi Głupszy.
Ponieważ mam tyle rzeczy, że nie mogę nic znaleźć.
Gdyby mój dom.
Myślę, że po prostu dom.
Miami Beach.
Budapest Hotel, bo byłby taki kolorowy i pastelowy i pełen ludzi tak samo kolorowych.
Mission Impossible, ponieważ mieszkam na sześćdziesięciu siedmiu metrach z pełnym energii dziesięciolatkiem, z potrzebującą miejsca do e, gimnastyki artystycznej sześciolatką, chihuahuą, no i z moim, moją osobą partnerską, z moim mężem.
Dla mnie Miami Beach to jest takie magiczne miejsce. Są tam wyjątkowe zachody słońca, poczucie wolności, bliskość natury i trochę takie tu i teraz.